Hejka kochani, witajcie na moim kanale, a dzisiaj będzie tutorial na Paper Squishy Olejek z Diora. Ostatnio Wicka pod filmem właśnie Paper Squishy iPhone poprosiła mnie, żebym zrobiła właśnie olejek z Diora. I podjęłam się tego wyzwania i udało mi się go zrobić, więc dzisiaj zrobię na niego tutorial. Oczywiście pod tym filmem też możecie mi pisać jakieś komentarze odnośnie jakie mam dalej zrobić Paper Squishy i przechodzimy już do tutorialu. Pokażę, co jest potrzebne. Na pewno kartka i wata, której tutaj na razie nie mam, ale zaraz <laughs> przyniosę. Taśma, najlepiej żeby była mała do tego squishy, ale jak macie większą, to też się nic nie stanie. Cienkopis i żelopis taki biały, jak go nie macie, to się też nic nie stanie. Oczywiście też nożyczki, linijka, mazaki, ja wybrałam czerwone i ołówek. Zaczynamy sobie od naszkicowania. Jeżeli mamy już tutaj zrobione cienkopisem, to teraz to malujemy. Jak już mamy właśnie pomalowane, to teraz musimy zrobić dokładnie to samo. Zobaczcie, na przykład tu mam pomalowane i musimy jeszcze zrobić tak po boku, tak i tak i jeszcze te góry zrobić. Więc po prostu musimy dokładnie to samo narysować tu, tutaj dwa i u góry właśnie takie kwadraciki. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to robię. Jak już mamy gotowe, to teraz tutaj właśnie musimy zrobić takie coś, tylko że czerwone.
Teraz sklejamy to taśmą. Jak już mamy wycięte, to musimy to teraz właśnie tak pozginać. Teraz czas na sklejanie. Teraz dajemy sobie watę albo cokolwiek tam macie do właśnie wypełnienia squishy.
Ok, kochani, tak się prezentuje nasz olejek Paper Squishy. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podoba. Mi te dwa oba mi się bardzo podobają. I napiszcie w komentarzu koniecznie, jakie następne z kosmetyków lub nie z kosmetyków Paper Squishy mam zrobić. Na tutorialu oczywiście. Dajcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym filmie. Papatki!